Jest ryba. Większa. O matko. Jest fajny szczupak. O matko. Jaki on ciężki.
Jaka gruba ryba, to jest 70 parę centymetrów. Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Max. Pierwszy raz w tym sezonie, jak widzicie, gruby zestawik, fajne woblerki, duże gumy, ale też nie do końca. W tym odcinku po raz pierwszy, no w tym sezonie po prostu, jak mówiłem, wybrałem się na szczupaczki. I jest to właściwie film z trzech wypad. Mi w tym sezonie udało się już złowić na kijek szczupakowy kilka tych szczupaków, ale jakoś albo nie miałem kamery, bo to były spontaniczne wyjścia dosłownie na parę minut i meldowały się fajne rybki, albo <laughs> łowiłem na PS2 i te szczupaki nawet na przynętę 10 cm to pojawiały się szczupaki po centymetrów 40, 30, czego pokazywać nie do końca chcę w filmach typowo, które mają być poświęcone szczupakom. A dzisiaj taki film nietypowy, bo to będzie taki zlepek z dwóch dni, gdzie w pierwszy dzień właśnie szczupakowy kijek i ogromny szczupak, przynajmniej jak dla mnie szczupaczek bardzo duży, moja życióweczka. I później drugi dzień jest to film, gdzie wybrałem się z ultralightem, którego teraz nie mam, na okonie, na początku na dropshot. Faktycznie złowiłem jakiegoś tam okonka, ale nie będę go pokazywał w tym filmie. I złowiłem... A co złowiłem, to właśnie sami się przekonacie. Nie są to celowe ryby, są to przyłowy, ale są to przyłowy w fajnych rozmiarach, które myślę, że warto pokazać. Więc teraz wlatuje wam pierwsza rybka, bo dzisiejszy filmik będzie w takim trochę nietypowym formacie, gdzie po prostu będą przejścia jakieś ze mną, w których opowiadam o każdej następnej rybie, a nie jako taki typowy odcinek, taki typowy film, jak to wyglądało zawsze, przynajmniej w tym sezonie. Mam nadzieję, że też taki format wam się spodoba, ale właśnie z racji, że jest to zlepek z paru dni, musi to tak wyglądać. Miłego.
The many miles we walk, the many things we learn, the building of a shrine Holy Church.
Jest ryba. Większa. O matko. Jest fajny szczupaczek. Mam nadzieję, że się dobrze zapiął. A chyba nie zapiął się za pysk, dlatego wydaje się taki duży. Byle słuchawki mi nie wpadły do wody, bo musiałem je zdjąć. Wybaczcie, że woda tak szumi, ale tu jest odpływ. O kurde, będzie życiowa? Będzie chyba. Jest 60 na O matko, jaki on ciężki. Jak walczy. Jest piękna rybka. O matko. Piękny jesteś, chodź tu. Chodź. To już twój moment. I jeszcze. Oj, koleżko, ty jesteś piękną, dużą rybą. Jestem w takim miejscu, że boję się wpaść do wody. Ale nie, spokojnie. To stanowisko zaczyna mi się podobać. Bo jak wcześniej nie miałem z niego ryby, tak teraz w przeciągu 2 dni są już dwie. Chodź już. Chodź. Już dobrze. O matko. Pierwszy w życiu wobler szczupakowy. Jaki skuteczny. Już się wypiął z jednej kotwiczki. Więc dawaj, stary. No. Matko. Mam cię. Jaki ciężki. O matko.
Jaka gruba ryba. To jest 70 parę centymetrów. Poważnie. Zaraz ją daję na miarę, ale życióweczka na spokojnie wchodzi. Ryba 71 centymetrów. Jest to mój życiowy szczupaczek. Trafia do wody. No, chciałem ją powoli wypuścić.
Ale o! Jest! Jakie grube cielsko. Przepiękne rybsko. Odpływaj w zdrowej kondycji. No to skoro pierwsza rybka trafiła już do wody, czas na drugą. I to jest już właśnie następny dzień, już jest znacznie jaśniej. Jest to pogoń za okonkami, tak jak mówiłem, z ultralightem. I teraz już meldują się następne ryby. Patrzcie na to. Uuu, siedzi rybka. I to większa. Chyba okoń. Nie wiem, czy za pysk złapany, bo takie tępe branie. Czy to nie będzie coś podhaczonego, jakiś karpik albo coś innego. Też nie walczę jak drapieżnik, więc wydaje mi się, że to jest jakaś podhaczona ryba. No, delikatnie idzie. Ale ciężka dosyć. O kurde. Ale nie, nawet chyba szczupak. Ale jaja. Szczupaczek malutki.
Pewnie zastanawiacie się, dlaczego nie ma filmu z wypuszczeniem, skoro ja zawsze takie filmy staram się dodawać. A to dlatego, że szczupak nie walczył, bo zapiął się tak za skrzela, tak delikatnie, przez co odebrało mu to jakiekolwiek właściwie siły. Na początku myślałem, że ten szczupak nie odpłynie, więc jak zobaczyłem od razu, jak się zapiął, to po prostu wyciągnąłem rozwieracz, wyciągnąłem szczypce i szczupaka zaczynałem odhaczać. Szybko go odhaczyłem i później już się z nim bawiłem, że w wodzie go natleniałem, bo chciałem, żeby mi odpłynął, bo ja ryb nie lubię, ja ryb nie jem i ja jestem przeciwnikiem jedzenia rybek. Wiadomo, wszystko z rozumem jak najbardziej, ale raczej tak nie zabieram rybek. No i po prostu bawiłem się z tym szczupakiem, on po czasie odpłynął faktycznie. No i po prostu nie miałem jak tego nagrać, bo bardziej przejmowało mnie życie i zdrowie ryby niż to, żeby było fajne ujęcie.
That's the way it is.
May the wind be at your back.
Od razu chyba po wrzucie musiał wziąć, a mam mało baterii w GoPro. Muszę go <laughs> szybko doholować. A to jest fajny szczupak. Z tego samego miejsca. O matko. O, jaka świeca. Piękny jest. Tak jest. Dawaj go tu. Szybko, bo mi zostały ostatnie sekundy nagrywania w GoPro dosłownie. Ale ten znacznie silniejszy. Nie ma tak łatwo. Opie. Dawaj tu do mnie. Tak jest. Dzisiaj taki o wymiarowy obślizgunek. Fajnie najedzony, zdrowy. Ani jednej rany. 50 cm ma. No to wszystko pięknie. Rybka oczywiście odpływa wolno. Pięknie. A więc trzeci szczupak za nami. Nietypowy format tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, udostępnicie znajomym. I myślę, że będziecie czekali na następne filmy, <laughs> których również tak dobrze połowię. Dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, na razie, hej!